Cześć, witajcie z tej strony Natras dwa osiemdziesiąt cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku kontynuujemy naszą grę właśnie w Spidermana.
Dzień dobry, panie Magins. Jeśli chodzi o czynsz...
Zanim jednak zaczniemy, zachęcam was bardzo do zasubskrybowania mojego kanału, e, ponieważ bardzo mi to pomaga i będziecie wtedy e, na bieżąco z każdym nowym odcinkiem.
Nie, nie, pod koniec tygodnia dostanę wypłatę i... O.
Pamiętajcie też o łapeczce w górę e, pod tym materiałem, jeśli wam się ta seria podoba, e, żebym po prostu wiedział, że mam robić więcej odcinków z tej oto też serii. E, możecie też wbijać na Discorda, link macie w opisie, e, tam macie e, możliwość pogadania ze mną, popisania i e, takie tam sprawy. E, no i oczywiście zapraszam też na e, serię e, z gry Far Cry sześć, którą właśnie przeplatam z serią e, Spidermana. E, Dzisiaj kontynuujemy właśnie historię naszego pajęczaka i zacznijmy może od tego, że e, mamy nowe rzeczy tutaj odblokowane. Mamy nowy kostium jakiś e, i jest to kostium Spider Armor M K dwa. E, Jego kostium odblokowuje kuloodporny, magnetyczny, e, magnetycznie odpychający pancerz z tymczasową kuloodpornością, nawet na pociski snajperskie. Ale niestety nie mamy dwóch żetonów badawczych, także na razie, e, sobie tego stroju kupić niestety nie możemy. Mm, co mamy dalej? Dalej mamy tutaj jakąś nową modyfikację i to nawet cztery. E, tutaj jest analizator bojowy, zwiększa liczbę P D otrzymywanych za pokonanie wrogów i, e, wyładowanie ogniw, idealny unik tymczasowo zwiększa obrażenia oraz, e, ciche kroki. Przeciwnicy potrzebują więcej czasu na wykrycie cię podczas skradania, a także, e, wła-, wkłady balistyczne zmniejsza obrażenia otrzymywane od pocisków. Okej, i możemy sobie kupić któreś z tych w sumie rzeczy. I tutaj mamy co? Zwiększa liczbę P D otrzymywanych za pokonywanie wrogów, e, tymczasowo zwiększa obrażenia, zmniejsza obrażenia otrzymywane od pocisków. To ja sobie to kupię, bo ja niestety, e, bardzo często umieram właśnie od pocisków. Dlaczego cały czas mi się tu coś wyświetla, że mam nowe? O, bo tu jeszcze na dół da się zjechać, widzowie. Tu jest niesamowity kostium i tutaj jest, e, tu jest strój Tobiego Maguire'a, a tutaj jest, e, strój Andrew Garfielda. Okej. Fajnie to wygląda, fajnie. Tutaj mamy jeszcze kostium pajęczego jeźdźca. Ciekawy skin, brak powiązanej mocy kostiumu. I tutaj mamy pancerny, zaawansowany kostium. Okej. No ciekawie to wygląda, ciekawie to wygląda. Nie będę ukrywał, ale one nie mają żadnej tutaj mocy. Dobra, mamy jeszcze umiejętności. E, mamy jeden punkt, więc możemy sobie coś kupić. Wydłuży czas na zrobienie udealnego, e, idealnego uniku oraz kontry z wystrzałem z siecią, dzięki czemu łatwiej je wykonać. Okej, no to sobie kupmy to.
A tutaj co mamy? Spowalnia czas tuż przed otrzymaniem śmiertelnego ciosu, dzięki czemu zyskujesz szansę na unik. Może być użyta tylko raz podczas każdej walki. O, to to sobie później kupimy, bo to się bardzo, bardzo, bardzo przyda, e, bo no często ostatnio umierałem w ostatnim odcinku w sumie, e, także to sobie na pewno kupimy i myślę, że najpierw wymaksujemy sobie całe e, to drzewko, a później sobie resztę drzewek będziemy maksować, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra. Eee, kończymy z tym i lecimy do kolejnej misji, e, którą nam zadała Yuri w ostatnim odcinku. Także lecimy. E, na razie tymi misjami pobocznymi zajmować się nie będziemy. Myślę, że później będziemy maksować e, całe dzielnice tutaj. E, albo po kolei po prostu wszystkie zadania, że na przykład wszystkie plecaki będziemy zbierać. E, także póki co nie zbierajmy tego, myślę. Ewentualnie jeśli będą jakieś właśnie te przestępstwa <clears throat> i mi się uda je namierzyć tutaj, to je będziemy powstrzymywać. Ale na razie lećmy sobie do misji głównej. Jeśli znajdziemy jakiegoś przeciwnika tutaj po drodze, albo będzie jakieś wezwanie policji, to wtedy, wtedy im pomożemy. Ale nie widzę niestety, nie widzę gdzie jest. O, tutaj są oni, dobra. Bo niestety nie, nie odkryłem jeszcze tych terenów, więc nie widzę dokładnie gdzie e, są te rzeczy. Dobra, ale tu są ci przeciwnicy. Musimy podejść do nich i zobaczyć, jakie mają specyfikacje, żeby ukończyć na sto procent tą misję.
Kurczę, miałem nadzieję, że naprawdę jesteś Spider-Man.
Okej. Hmm, gdzie oni są? Oni są w tym budynku? Czekajcie.
Mogę selfie?
A, może oni są tu gdzieś w środku. Czekajcie, bo ich nie widzę tutaj. Ewentualnie oni są tu na dole w metro. Aktywuj wieżę, żeby wykrywać pobliskie przestępstwa. O, mogę tutaj zejść, dobra. Aha, ale to jest szybka podróż. No to nie, w metrze ich nie ma. E, może na dachu? Czekajcie, gdzie oni mogą być? Tu na dachu mogą być, ale nie widzę ich tutaj. Nie wiem, gdzie oni są. Ach, tutaj są.
Tylko tchórze atakują bezbronną osobę.
Dobra, rzuć trzema przedmiotami, wykonaj serię dziesięciu lub więcej ciosów.
Chcecie się bić? Macie szczęście.
Dobra, to zaliczmy rzucenie. Mamy jeden przedmiot. Um, mamy drugi przedmiot. I będziemy mieli trzeci przedmiot. Tak jest. I teraz seria dziesięciu ciosów lub więcej. Dobra, mamy póki co cztery.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. E, szybko, chodź tu gościu. O, dziewięć, dziesięć. No i dobra. Mamy wykonaną misję i mamy wszystkie dodatkowe cele.
Kto pięścią wojuje, od pięści ginie.
Dobra, super. Przestępstwa Midtown e, zrobione. Także lecimy e, namierzyć Shockera. Lecimy namierzyć Shockera do naszej misji głównej. Udało się jedno przestępstwo tutaj już skończyć, także fajnie. Nie dość, że robimy misję główną, to jeszcze skończyliśmy sobie misję poboczną, także bardzo fajnie. Ale muszę przyznać, że przyjemnie się dosyć huśta na tej pajęczynie. E, fajnie to wygląda dosyć, jak się tak odbija od tych właśnie budynków i się tak skacze. Fajnie, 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 naprawdę. Dobra, zostało nam jeszcze tylko sześćset metrów, także już niewiele i zaraz będziemy na miejscu, zrobimy sobie rundę. W ogóle przed, przedtem sprawdziłem pomiędzy tym a tamtym odcinkiem i ukończyliśmy już w tym momencie około trzynaście procent gry. Także szybko to idzie, szybko to idzie naprawdę. Myślałem, że trochę dłużej to będzie szło. Dobra, no i sto metrów i jesteśmy już w sumie na miejscu. Tu jest jakaś akcja, dobra. Jesteśmy na miejscu. O, jest i Shocker, jest i Shocker.
Cześć, Herman.
Serio? Ha!
Oj, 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 dobra, chyba musimy za nim gonić. Tak mi się wydaje.
Nigdy cię nie złapię!
Ostatnio też tak mówiłeś.
Dobra, gonimy go.
Tylko mnie to spowolni!
O, bardzo miło z twojej strony.
Jest już dosyć blisko do nas. Oj, to nas troszkę spowolniło.
Herman, po co ci ta kasa?
Dobra.
Właściwie to nic. Staram się tylko podtrzymać rozmowę.
Heh.
Szkoda! Byłoby o wiele milej, gdybyśmy nawiązali nić porozumienia.
Jak go mogę złapać? Nie wiem, czy nie mogę go dogonić dlatego, że, że jestem za wolny, czy dlatego, że na razie mamy rozmowę i że nie mogę go dogonić po prostu.
A, zapomniałem, że ty nie masz uczuć. No daj, Herman, możemy znaleźć jakiś ciekawy temat do rozmowy.
Dobra. O!
Herman? Co, reagujesz teraz tylko na ksywkę Shocker?
Trochę spowolnił.
Panie Shocker!
Trochę spowolnił, chyba, <laughs> ale nie wiem. Dalej go nie mogę dogonić. Nie wiem, co ja mam zrobić. Jak go dogonię, to mam go strzelić ten pajęczyną, czy co? Hmm. No dobra, gonimy go na razie. Rozwala chłop samochody. O, dobra, trójkąt mamy wcisnąć.
Mam cię.
Okej, jesteś.
Pogadajmy.
Powtarzam, mam dość gadania!
O kurczeczki. Dobra, troszkę nas odrzucił, więc gonimy go dalej.
Wstawaj, Spidermanie.
Szczerze, Herman? Dlaczego znowu kradniesz? Wiesz, że policja ma cię cały czas na oku. Od dawna wiadomo, że nie grzeszysz inteligencją, ale to już szczyt głupoty. Jesteś zdesperowany, a to oznacza, że nie kradniesz tylko dla siebie. Na pewno z kimś pracujesz, albo dla kogoś. Albo grzecznie mi powiesz, kto to jest, albo sam to z siebie wytrząsnę. Masz wybór.
No, to prawda akurat.
Dość już powiedziałem.
Widziałem, że musimy być około trzydzieści metrów od niego. A teraz jesteśmy bardzo daleko od niego, sto metrów prawie. Musimy troszkę przyspieszyć. Oj, Spidermanie, szybciej. No, dawaj, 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 dawaj. Czasami się zaplączę gdzieś w budynkach.
Muszę się sprężać.
Nie mogę go dogonić kompletnie, ale teraz już jesteśmy bliżej. O, teraz się może nawet uda go dogonić. Tak jest.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Ojej, jednak w nas strzelił. Dobra, dawaj, wskakuj na ten budynek. <clears throat> Czemu ten Shocker jest taki szybki? Oj, oj, oj. Dobra, wyleczmy się troszkę. Póki mogę, to się będę leczył, nie? Czyli widzę, że jak się do niego zbliżam, to on teraz do mnie strzela, więc będziemy musieli uważać. Dobra. I teraz możemy go dopaść. Jest. Dobra, przynajmniej jedną rękę jego mamy. Oj, jednak chyba nie mamy. Nie, no dobra, jest złapany.
Wiesz co, Herman? Nie masz krzty własnej osobowości, ale ten kostium wymiata. Opowiesz mi o nim więcej? Może później.
<laughs> No i dobra, udało się go przynajmniej złapać. Więc już zawsze to jest coś.
Dobra robota. Dowiedziałeś się, dlaczego to zrobił?
Próbowałem, ale nie chcę gadać. W dodatku chyba mnie nienawidzi.
Wiesz, o to akurat nie trudno.
No, zamknąłeś go w więzieniu, no to...
Ale ty mnie lubisz, prawda, Yuri?
Toleruję cię.
Wow, to chyba najmilsza rzecz, jaką od ciebie usłyszałem.
<laughs> Dobra, mamy wykonane szokujący powrót. Dostaliśmy dużo P D.
Zdaje się, że mam trochę czasu. To chyba dobry moment, żeby przyjrzeć się tej macce.
Nową misję poboczną, poboczną mamy.
O, to M J. <clears throat>
M J dzwoni. Mamy siódmy poziom.
Cześć, M J. Jeszcze nie śpisz?
Nadrabiam zaległości. Widzę, że miałeś dzisiaj niezłe starcie z Shockerem.
Ta, był wyjątkowo wojowniczy. W każdym razie dzięki za kolację. Ile ci wiszę?
Co powiesz na przysługę? Wciąż masz tę maskę z galerii?
Tak, właśnie wybieram się do Feast, żeby zapytać o nią Martina Lee. Już prawie ranek. Niedługo zjawi się pan Lee. Może coś zjem?
No dobra, no to czekamy w takim razie. Nie zdążyliśmy dokończyć tej rozmowy z M J, ale jesteśmy tutaj. Chłop sobie zjadł burgerka, no i git. <laughs> Dobra, jesteśmy w Feast już. Um, i gdzie jest Lee? Musimy go zapytać.
Pan Lee powinien być już w swoim gabinecie.
Nie wiem, dlaczego Lee powinien wiedzieć o tej masce, ale no dobrze, skoro Peter twierdzi, żeby go zapytać, no to może Lee się zna na tych, na takich maskach i różnych rzeczach. No nie wiem. Nie wiem, nie znam postaci Lee, dlatego nie jestem pewien, ale nie wydaje mi się, żeby się znał na takich maskach. No dobrze, zapytajmy go.
Peter! Czego ci trzeba?
Przepraszam, że przeszkadzam. Moja przyjaciółka Mary Jane jest reporterką. Pisze artykuł o imporcie dzieł sztuki i znalazła coś. Potrzebuję opinii eksperta. Wiem, że pan ma wykształcenie.
No okej, czyli jednak się na tym zna.
Który być może w końcu mi się do czegoś przyda. Pokaż, co tam masz.
Jednak się trochę na tym zna. No, pokażmy mu.
Ciekawe. Gdzie to znalazła?
E, nie jestem pewny. Co to takiego?
Replika chińskiej maski operowej. Od lat takiej nie widziałem. Ten symbol z tyłu oznacza demona.
Demona?
Mój ojciec w dzieciństwie czytał mi historię o duchach, w których były ta maska i symbol.
Mhm.
Strasznie się ich bałem.
Czyli ludzie, którzy noszą te maski, może są przejęci przez te maski.
Peter, słuchaj. Ta maska może wiązać się z niebezpiecznymi ludźmi.
No właśnie.
Niech Mary Jane znajdzie inny temat.
Może jej coś grozić?
Tego nie wiem. Warto ryzykować?
No, coś tutaj podejrzanie ten gościu zagrał. Coś podejrzanie. Taki uśmieszek miał na końcu. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy on nie współpracuje z nimi.
Symbol wewnątrz maski oznacza demona. Pan Lee się wystraszył. Nigdy go takiego nie widziałem. Powiedział nawet, żebyś odpuściła tę sprawę.
Jeszcze czego? Myślisz, że pan Lee wie więcej niż twierdzi?
Nie, chyba po prostu odezwały się jakieś dziwne wspomnienia.
No, coś mi się tak wydaje.
Wiem, że miał dość trudne dzieciństwo.
Jasne, ma sens. Demony. Chwytliwa nazwa. Dobra, biorę się do pisania. Pa!
No nie wiem, nie wiem, czy to takie...
Cóż, poszło lepiej niż myślałem.
Nie wiem, czy to było takie normalne przestraszenie. No, może skoro miał ciężkie dzieciństwo, to może, ale nie wiem, jakoś to tak podejrzanie wyglądało. No, przekonamy się, myślę. E, wreszcie gry się przekonamy, czy mam rację, czy nie mam racji, ale Zdaje mi się, że coś jest z nim nie tak. Może nie jest w ich ekipie, ale może jest jakimś pomocnikiem Fiska. A oni pracują dla Fiska, czy coś takiego. Tak bym bardziej to... <clears throat> tak bym to widział. Dobra, dostaliśmy tysiąc pięćset punktów doświadczenia kolejne.
Mam trochę wolnego czasu przed wizytą w laboratorium. Zobaczmy, czy na mieście jest coś do zrobienia.
Dobra, mamy siódmy poziom. I mamy zwiększone obrażenia w walce wręcz. Super. I mamy sumę punktów doświadczenia dwa. Okej. W takim razie e, popatrzmy sobie. Popatrzmy sobie, ulepszmy się trochę. Mamy nowy kostium i jest to kostium Tajna Wojna. Wyścig zbrojeń. Uwalnia potężny impuls elektromagnetyczny, elektromagnetyczny, który ogłusza wrogów i dezaktywuje ich broń. Okej, to jest dosyć ciekawe. I mamy nowe umiejętności. Łupieżca. Wykończenia zapewniają amunicję do gadżetów. Uuu, to jest ciekawe. I mamy z-, e, zasilanie kinetyczne, zwiększa tempo generowania koncentracji. I to, to bym sobie z chęcią wziął, ale potrzebujemy tu jakieś żetony wyzwań. A jakie się zdobywa? Niestety kompletnie nie wiem. Mamy jakiś nowy gadżet. Spider Drone. Wypuść Spider Drone'a, by szukał znajdujących się w pobliżu wrogów i atakował ich ładunkami elektrycznymi. To też ciekawe, to też ciekawe, ale na razie wykorzystajmy nasze punkty doświadczenia. I ja sobie tu oczywiście to ulepszę, tak jak mówiłem. I mamy jeszcze... O kurczę, to kosztowało aż dwa punkty doświadczenia. Dobra, a co tu jest kolejne? Wciśnij trójkąt po idealnym uniku ataku przeciwnika z karabinem lub pistoletem, by natychmiast go wyeliminować. O kurde. No to to jest potężne. To jest dosyć potężna umiejętność. Nie będę kłamał. Dobrze, e, co musimy tutaj robić dalej? Na razie widzę, że mamy chwilę spokoju, więc możemy zrobić ten rozbój, przestępstwo to. E, skoro mamy je zaznaczone na mapie, to możemy je zrobić, e, bo mamy i tak chwilę czasu, także, e, polećmy sobie tam, e, i zobaczymy. I zobaczymy, co tutaj a, będziemy mieli później do zrobienia. Wykonaj serię dziesięciu lub więcej ciosów, ok? I wyrzuć w powietrze trzech przeciwników. No to bardzo łatwiutkie tutaj są wyzwania. Dobra, także zróbmy sobie, e, te przestępstwa.
Bandziory nigdy nie próżnują.
Dobra. Wyrzuć w powietrze trzech przeciwników.
Peter, rozmawiałam z panem Lee. Martwi się.
Dobra, zróbmy serię dziesięciu ciosów.
Spotkałeś się coś niebezpiecznego?
Ok, mamy serię dziesięciu ciosów.
A, to tylko temat, który bada Mary Jane.
Wywalmy go w powietrze.
Się dopilnuje, żeby uważała.
I jeszcze tego wywalmy w powietrze.
Proszę, powiedz, że do siebie wróciliście.
Rozmawiamy ze sobą.
No i dobra.
Coś.
Zaliczone zadania, także teraz wystarczy ich tylko
Nadzieję, że pan jej nie jest.
Po prostu się martwił.
wyeliminować.
Przyznam, że trochę mnie to poruszyło.
Dobra.
Wiedziałam, że cię lubi, podziwia to, jak chętnie pomagasz innym.
Pyk.
Myślę, że widzi w tobie odbicie młodszego siebie.
Pięknie.
Dwie piekielnie bystre sieroty.
Dobra. I jeszcze tutaj został typek.
Ja też go podziwiam. Masz świetnego szefa, ciocia.
No i git.
Powtórzę mu to. Kocham cię, Peter.
I skończone. Okej, także przestępstwa bandytów Chinatown jeden na pięć, czyli podejrzewam, że w każdej tej dzielnicy jest po pięć przestępstw, tak bym obstawiał. Także trochę tych rzeczy mamy tu do porobienia, jak widzicie, w każdej tej miejscówce, ale jakoś nam to idzie, jakoś nam to idzie, dosyć powoli, ale e, w miarę. Dobra, e, no to co tutaj mamy? Mamy tutaj jakieś Spider-Man, prywatny detektyw, misja poboczna. Ja bym bardziej poszedł e, w tym momencie pozwiedzać tutaj miasto i poszukać jakichś plecaków czy takich tam e, rzeczy.
Halo?
O, dobra, możemy robić misję główną.
Peter, tu doktor Octavius.
W takim razie chodźmy do misji głównej.
O, co słychać?
Kapral Texidor przyszedł na próbę.
Na śmierć zapomniałem. To, to znaczy nie zapomniałem, tylko e, zaraz tam będę.
O, dobra.
Spóźnialstwo zaczyna wchodzić ci w nawyk. Weź się w garść, Parker. Stać cię na więcej.
No to prawda, ale
Racja, straciłem rachubę czasu.
chyba zapomniał, że jesteśmy Spider-Manem, no nie wiem. Dobrze, chodźmy tam na szybko. E, zrobimy tam jeszcze misję. Ja bym chciał w sumie poświęcić osobny odcinek chyba na zdobywanie tych plecaków i w ogóle.
Dostępne jednostki, potrzebne wsparcie przy włamaniu.
Wtedy byśmy zdobyli wszystkie te plecaki i wszystkie te jednostki e, główne, żeby odblokować całą mapę.
Funkcjonariusze potrzebni w Tenderloin.
Tak bym to chyba zrobił, wiecie? A teraz póki co, skoro możemy, to róbmy zadania główne, e, żeby po prostu popchnąć trochę tą historię e, do przodu. Dobra, mamy tutaj e, już nasze laboratorium, że wchodzimy do środka i mogły nam się odblokować już jakieś nowe te misje badawcze, które robiliśmy chyba w odcinku numer dwa, a bodajże tak. Mm, więc jeśli nam się odblokowały jakieś nowe misje badawcze, to je tutaj sobie porobimy, o ile ta runda nie będzie jakaś mega długa. Także zeskanujmy szybko i wchodzimy sobie do środka. O, i tu mamy jakiegoś pierwszego testera chyba.
Jak to działa? Nadzwyczajna lampa. Myślisz, co chcesz zrobić i...
I to robisz. Patrzcie, działa. Jest.
Tak! <laughs> Ej, hej, co wy robicie?
Kto to jest?
Naruszacie warunki bezpieczeństwa.
W tej chwili przestańcie! To niezwykle delikatny sprzęt. Dość tego. Dzwonię prosto do burmistrza.
Zabierają nasze sprzęty.
Peter Parker! Co u ciebie słychać, kolego?
O, Norman!
O wilku mowa.
Panie Osborn.
Oj, przestań. Jak długo się już znamy? Mów mi, panie burmistrzu. <laughs> Mów mi Normanie. Normanie!
Normalnie co to ma znaczyć?
Nasza umowa wymaga ścisłego przestrzegania środków bezpieczeństwa.
Mhm.
Niestety, to nie pierwszy zarzut.
Zostały uchylone.
Przeze mnie. Już dawno powinniśmy skonfiskować ten sprzęt.
Ale dokonałem przełomu.
No, czemu powinni go skonfiskować?
Hm. Dziękujemy za wszystko, co pan zrobił dla naszego kraju. Moi pomocnicy zabiorą pana do Oscorp Robotics, gdzie otrzyma pan najwyższej klasy protezę.
Ale ta proteza mu działa przecież.
Za darmo.
Nie chodzi o środki bezpieczeństwa, prawda?
Próbuję ci pomóc, Otto. Możesz kontynuować pracę, ale w bezpiecznym miejscu.
Ale bez sprzętu. Ach, w bezpiecznym miejscu. Dobra, myślałem, że bez sprzętu.
Znaczy w Oscorp.
Zawsze byłeś bystrym człowiekiem.
Ani trochę się nie zmieniłeś.
No widocznie Otto miał za duży mózg na robienie e, wynalazków nowych.
Ty również. Hej, Harry wraca z Europy na początku przyszłego roku. Może rozkręcicie ten biznes, o którym rozmawialiście. Radzę wykorzystać tę okazję.
No okej. No to trochę nam tu zabrali sprzętu.
Spokojnie, spokojnie.
Nie wiem, czy dalej będziemy mogli tutaj przychodzić i robić te badania na przykład.
Nie, nie zabrali wszystkiego. Zaczniemy od nowa.
Peter, to już koniec. Bez dotacji z miasta nie będę miał z czego ci płacić. Muszę to przemyśleć. Na twoim miejscu szukałbym nowej pracy.
Ajajaj. No, no to rzeczywiście, jeśli mamy możliwość, to ukończmy te badania tutaj, bo nie wiem, czy będziemy mogli w późniejszej części gry tutaj powrócić, także spróbujmy to. Aha, okej, wyszliśmy jednak stąd od razu. A czy mogę tu wejść? Czekajcie, gdzie jest to wejście?
Chciałbym jakoś pomóc doktorowi. Może zadzwonię do Harry'ego, poproszę go, żeby pogadał z ojcem.
E, tu jest wejście. O, mogę wejść. Dobra. Wejdźmy w takim razie i ukończmy te... E, ukończmy te misje wszystkie, które możemy ukończyć. Także wchodzimy tu na szybko.
Czyli w późniejszej części gry będziemy mogli jednak powrócić tutaj do Octavius Industries. No to spoczko informacja, ale e, dosyć sporo doświadczenia robią, e, punktów doświadczenia dają te wszystkie e, badania, także jeśli możemy, to je poróbmy, nie? E, poza tym tu dają też te żetony badawcze, także poróbmy to, poróbmy to. Dobra, mamy tutaj tę analizę, e, <laughs> analizę.
Co doktor z tym robił?
Dobra, e, więc tu są dwie kreski. U, co to są za kreski? To nie wiem. Aha, dobra, teraz już wiem, widzowie, teraz już wiem. Możemy dać to na przykład i to, i wtedy to zanika. Okej, to jest, to jest dosyć mądre. Czy to będzie pasować? Nie, to nie będzie pasować, ale to będzie pasować. I do tego będzie pasować to. I tutaj będzie pasować zapewne to i to. Nie, to jest coś nieprawidłowe. To też nie. Hmm, a to? Nie, to też nie będzie pasować, okej. Um, a jakbyśmy dali to tutaj i... Hmm. Okej, nie wiem, co tutaj dać. Dobra, wiecie co? Możliwe, że powróćmy później po prostu do tych badań. Póki co e, róbmy dalej e, misje główne, bo skoro i tak możemy wrócić do tych badań e, w późniejszym etapie gry, e, to powróćmy po prostu do nich w późniejszym etapie gry, bo jak widzicie, one dość długo zajmują, a nie chciałbym też, żeby ten odcinek był jakiś nudny, także dotrzyjmy sobie tam na miejsce.
Chciałbym jakoś pomóc doktorowi. Może zadzwonię do Harry'ego, poproszę go, żeby pogadał z ojcem. Nie, Norman nigdy go nie słuchał. Próbował wręcz obciąć fundusze na jego stacje badawcze.
Naprawdę?
Ej, jedna z tych stacji jest niedaleko stąd.
Do własnego syna?
Sprawdzę, jak działa pod nieobecność Harry'ego.
Okej, w takim razie chodźmy.
Muszę jakoś pomóc doktorowi. Coś wymyślę.
No, doktor sobie sam dobrze bardzo poradzi. Spidermanie, nie masz co się przejmować. Dobra, mamy jakąś stację badawczą. I zobaczmy, co się w niej dzieje. Otwórz stację badawczą. Wiecie co, widzowie? Otworzymy ją w kolejnym odcinku. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, by zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem, jeśli podoba wam się seria właśnie z naszego Spidermana. Pamiętajcie także o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, by nie przegapić żadnego odcinka. No i co, na takim pięknym słoneczku e, żegnam was, także trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i pa pa!